Mamy mnóstwo teraz gadżetów, pan profesor sam wspominał, że zegarki, które mierzą nam tętno, ale bardzo powszechnym, chociażby wśród moich znajomych, są krokomierze. Czy tutaj też mamy jakieś takie właśnie limity, jeśli chcemy podejmować w taki sposób aktywność fizyczną?
Ja jestem przeciwnikiem krokomierza jako izolowanego sposobu pomiaru aktywności fizycznej, ponieważ można sobie wyobrazić, iż nasz pacjent czy potencjalny pacjent zrobi wiele tysięcy kroków, nie spalając przy tym zbyt wielkiej ilości kalorii. Jeżeli już, ale do tego prosty krokomierz nie wystarczy, to na przykład ilość pokonywanych pięter w ciągu doby. To już jest opcja ciekawsza. Krokomierz raczej dla osób starszych, raczej dla osób takich, dla których większość wysiłku, większość form wysiłku fizycznego, o którym mówimy, jest niedostępna. Czyli to są osoby, które nie uzyskają już przy szybkim marszu tętna submaksymalnego. To są osoby, które nie będą się ruszać na tyle intensywnie, żeby właśnie nie móc w stanie wypowiedzieć całego zdania. To są osoby często ze zmianami zwyrodnieniowymi w stawach kolanowych, biodrowych, więc dla takich krokomierz jak najbardziej. Ale dla młodszych grup wiekowych wydaje się, że te formy bardziej zaawansowane byłyby korzystniejsze. Część krokomierzy ma opcję przypominania o bierności fizycznej. To jest, to jest ważne, to jest ciekawe. Moglibyśmy sugerować nastawienie sobie tego okresu alarmu związanego z biernością fizyczną na trzydzieści minut. Czyli jeżeli pacjent pozostaje w bezruchu przez ponad trzydzieści minut, warto by został o tym poinformowany. Na to mamy wbrew pozorom dosyć mocne dowody naukowe, że przerywanie siedzenia co najmniej półgodzinnego daje już pewną poprawę parametrów metabolicznych, poprawę samopoczucia. Choć oczywiście no, trudno spodziewać się redukcji wagi, jeżeli ograniczamy się jedynie do tego, by nie siedzieć dłużej niż pół godziny.